Dzisiaj mija miesiąc po zabiegu, jesteśmy dzień przed Wigilią, więc z tej okazji chciałbym Wam wszystkim życzyć wesołych świąt. Nie wrzucam już tych filmików teraz tak często, bo po prostu nie dzieją się jakieś fajerwerki. Teraz ta rehabilitacja jest taka mozolna, monotonna, monotonna i co, no po prostu sobie działam, ćwiczę, kontroluję ten wyprost, bo mam wrażenie, że jak się gdzieś tam zasiedzę, to, to troszeczkę ten wyprost się jakby potrafi dalej ta noga przykurczyć i jest z tym delikatny problem. W ćwiczeniach skupiam się przede wszystkim na aktywnym wyproście, bo raz, że mi się lepiej chodzi, jak gdzieś tam to przećwiczę, tą kontrolę mięśniową mam w tym wyproście, a dwa, że, że jak się zasiedzę, to potrafi się ta noga jeszcze tak troszeczkę zastać. Zacząłem też jeździć samochodem już w sumie w tamtym tygodniu, czyli trzy i pół tygodnia około do jazdy samochodem wyszło. Byłem też na takiej konferencji w tamtym tygodniu w Warszawie z P Z P N-u. Było kilka ciekawych tematów poruszonych. Akurat jeśli chodzi o A C L-a, był tam taki ciekawy wykład na tej konferencji odnośnie dojrzewania przeszczepu A C L-a i coś, co już wiedziałem, że to potrafi trwać nawet dwa lata i dłużej. Natomiast no, przekaz był taki, że w miarę możliwości po prostu warto wydłużać ten czas rehabilitacji. Wpływa to korzystnie na to, że to po prostu się wszystko tam zagoi. Realistycznie w sporcie przerwa dwa lata to jest koniec kariery dla kogoś, więc myślę, że trzeba tu po prostu jakoś wszystko wypośrodkować i no i po prostu wyciągnąć takie wnioski, że jeśli ktoś ma, ma taką możliwość, to warto wydłużać ten czas rehabilitacji i nie przechodzić od razu w, w jakieś, nie, może nie od razu, po prostu nie przechodzić za wcześnie w, w jakieś takie mocniejsze obciążenia, co według mnie ma sens. Natomiast tak jak mówię, no gdybyśmy chcieli kompletnie czekać z tym, żeby przeszczep wyglądał idealnie, to dla większości sportowców byłby to koniec kariery, taki uraz, więc jest też dużo osób właśnie, które wraca po tym dziesiątym miesiącu i nie ma problemów, więc myślę, że to jest taki, no po prostu spotkanie się po środku, nie za wcześnie, nie za długo i, i to jest realne, żeby po tych dziewięciu miesiącach, dziewięciu, dwunastu zacząć wracać. I tak ja w tym momencie też planuję. Być może zrobię sobie właśnie też ten rezonans kontrolny, żeby zobaczyć, jak to wygląda wówczas. Ogólnie argument, który oni przedstawili i jest on dosyć taki mocny, to to, że nie ma takich badań mocnych sugerujących to, żeby się wzorować tym obrazem z rezonansu, ale wynika to też z tego, że u nas w Polsce jeszcze stosunkowo te ceny rezonansu nie są tak drogie w porównaniu do Europy czy do Stanów Zjednoczonych, gdzie w Stanach mówili, nie sprawdzałem tego, ale że taki rezonans kosztuje około tysiąca dolarów, tysiąca dolarów kolana, więc miałoby to sens, że po prostu no, nie każdego stać robić sobie cztery razy rezonans w ciągu e, trwania rehabilitacji, więc to też jest na pewno kolejne ograniczenie gdzieś tam takiego sugerowania się tym obrazem z rezonansu.
Cyk, montujemy bazę ćwiczeń, którą już na moim YouTubie znajdziecie.
E, oprócz tego, no to co? E, ćwiczę sobie, o, rowerek też wrzuciłem, zacząłem jeździć na rowerku. Nie ćwiczę też teraz już codziennie i mam wrażenie, że właśnie korzystnie to bodźcuje to kolano, że nie, nie jakby dostaje ono codziennie, tylko ma czas na jakiś tam bodziec i na regenerację, lub też na przykład sobie mieszam, że robię ćwiczenia wzmacniające, a kolejnego dnia jakieś tam cardio na rowerku, to, to właśnie myślę, że fajnie też w tym, w tym momencie działa. To pewnie mój ostatni filmik w tym roku, dlatego życzę Wam wszystkich spokojnych, wesołych świąt i wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.